Witam. Przedstawię Wam, jak zainstalować oraz wytłumaczę, na czym polegają tak zwane kolorki na czołgi, umożliwiające, że tak powiem, zmienienie skinów bądź skórek czołgów w grze. Co nam to daje? Daje nam to, że po prostu wiemy, gdzie są słabe punkty czołgu, wiemy, gdzie znajduje się załoga w czołgu, powiedzmy, gdzie możemy podpalić czołg, gdzie możemy rozwalić amunicję, albo lepiej, gdzie zwiększa się szansa na uszkodzenie bądź zniszczenie magazynu amunicji. Mowa tu oczywiście o hitzonesach bądź hitzonesach. Są to dość specyficzne, myślę, że znane dosyć mody do gry World of Tanks, które po prostu no, zmieniają grę. Bardziej to są mody dla po prostu osób, które może raz, że zaczynają z WOTem, a może dwa, że chcą po prostu nauczyć się po prostu tych wszystkich po prostu zagadnień, tak? Czyli po prostu nauczyć się strzelać, jednomyślnie mówiąc. Jest to bardzo dobre, powiedzmy, grając na takim czymś przez pół roku jesteśmy w stanie już po prostu wyrzucić tego moda, bo już na pamięć, powiedzmy, będziemy znać słabe punkty czołgów i takie tam. Jest to znakomity nauczyciel po prostu dla nowych graczy, bądź dla tych, którzy chcą się właśnie podszkolić w tym. Też go polecam. Instalacja jest dosyć prosta. Po pobraniu takiej oto paczki, ja wam dam trzy rodzaje hitzonesów. Wybierzecie sobie, który będziecie chcieli. Po pobraniu powinien być w folderze folder Vehicles. Ten folder wrzucamy do oczywiście standardową ścieżką, czyli World of Tanks res Mods i 9.6, bądź oczywiście, bo w tym momencie jest 9.6, bądź inne łaty, powiedzmy najnowsza, do której wgrywamy. A, no właśnie, pamiętajcie, że ta paczka będzie działać najlepiej na 9.6, więc oczywiście nie wykluczam, że na przykład na 9.7 nie będzie działać, bo ponieważ to, jak już wcześniej mówiłem, zmieniają te mody tylko skórki czołgów w grze, więc tutaj raczej powinno być w każdej wersji. Tylko oczywiście mówię, jakby weszły nowe czołgi do gry z nową aktualizacją, to po prostu mogą nie być wtedy już, że tak powiem, zaktualizowane, że nie będziemy mieć na nich właśnie tych no, dodatków. No, więc przerzucamy sobie po prostu ten folderek do łaty, czyli tu, czyli przykładowo 9.6, przekładamy, tu nam się przetwarza, przetwarza, przetwarza. No. Gdy się nam to zrobi, już są, że tak powiem, mody zainstalowane i wszystko jest gotowe. Wystarczy, tylko pamiętajcie, żeby nie instalować tego. Aha, no właśnie, jeszcze jednej rzeczy nie powiedziałem. Te mody można instalować, gdy jest uruchomiona gra. Żeby one się po prostu włączyły, <laughs> zaczęły działać, wystarczy po prostu odświeżyć garaż, czyli przykładowo zmienić czołg. Tak samo na odwrót, jeżeli chcecie wyrzucić, to nie musicie wychodzić z gry, tylko po prostu wyrzucacie ten folder gdziekolwiek na pulpit czy gdziekolwiek, odświeżacie, czyli przełączacie czołg na czołg, już wam znikają, więc naprawdę to jest wygodna sprawa. No i co? To by było na tyle. To jest właśnie cała ta sprawa, już macie zainstalowane te oto skórki. No i już nie powinno być z tym problemu. Mam nadzieję, że wam pomogłem. Linki oczywiście wszystkie będą w opisie. No i do zobaczenia.